Siema, siema, z tej strony Cruel, a to jest eSport Game, a i to jest pierwszy odcinek na moim kanale. O co chodzi w tej grze? Gra się. No i tak. No. Pograłem trochę. No, co można tutaj zrobić? Na razie. No, Dota jak widać, tak? Dota. Oj, mam nadzieję, że wygramy, chociaż na razie się trochę słabo idzie. O nie. Może damy radę. Chyba może troszeczkę. Dobra, przegraliśmy, no. Chociaż nie. Chociaż ten antymag robi swoje. Co ja teraz mogę zrobić? Mogę ulepszyć naszą postać. No. No, w ability. No i w teamówkach. EQ może. Okej. Teraz w battle i w ekwipunek, bo ekwipunek jest jednak potrzebny. Co? A, energia. I to mała główka. Dobra, nagrywa się. Co ja mogę to jeszcze zrobić? Nie to! Dobra, wybrałem. Szybko teraz lecą trochę te punkty nawet. Wcześniej leciał tak, nie wiem, 1 na 5 sekund. Teraz to trochę leci. O, świetnie. No, dobra. Nie wiem, co tutaj jest, ale tu wiem, że tutaj jest McDonald's. I tutaj dobra pizza leży w śmieciach. I czy to jest lodówka? Jak to jest lodówka, to dlaczego jest odwrócona od drzwi? To być w stronę. Nie, to jest po prostu nielogiczne. Nagrajmy. Play game. Oczywiście Jagger. Jack! Nie mogę wybrać.
Jaki ban? Ban co możesz w dupę wsadzić. Ej, no nie, dlaczego ban? O, teraz leci. Ciągle teraz teamówki ulepszamy. A tak naprawdę nie pomyśleliśmy o skillu. Talent, no to na razie nie, ale... O nie, przegraliśmy to jak? Pff. No to co? No to jeszcze raz tylko... Jest! Co? Wybrałem Antymaga. No, wybrałem Antymaga. Czemu? Chociaż ten Antymag 11 asyst, 0 killi, 2 deady. 3, 4 deady, 0 killi, same asysty. No fajnie, fajnie, powiem, ciekawie się zapowiada. Dajcie chociaż jednego killa. Lisek. Nie, to jest po prostu... Czemu? Nie, już nie możemy. Sleep. Gdzie jest to krzesło i... Ten komputer jest dziwny komputer. Tutaj. To jest okno, chyba, powiedziałbym, a to jest komputer. Tutaj jest komputer, a to jest okno. Co tu jeszcze mogę zauważyć dziwnego? To, tu to jest marihuana? Oczywiście Jagger? Juggernaut, Juggernaut. O, teraz polepszamy coś w skillach. Nie no, o nie, wygraliśmy. Ale co? Co, wygraliśmy, o co chodzi? Dobra, nie wiem. Nie wiem, research. Może tutaj. Może ten atak. Albo defense może po... Nie wiem. A w talentach?
Też nie wiem, dobra. No to defense. 3 w defensach. A potrzebuję, dobra, zbieramy teraz 40. I to będzie ostatni ten taki. Jakoś teraz szybko to zbieramy. Jakoś, znaczy jakoś leci w ogóle. Tak średnio, ale leci. O, 11 killi. Co moi ludzie tutaj robią, nie? No i zwycięstwo. Nie, nie! Co to jest? Nie znam tej właściwie postaci. Ale jest słaba. Jest naprawdę słaba. Ale zwiększyliśmy coś tam. A, już nie damy rady. No i gdzie się ten fotel znajduje, jak on śpi? Czy się... Juggernaut? Dobrze. Dobra, zaraz zbieramy. Do końca energii możemy właściwie. Sprawdzę, ile mam tam czasu. Jednym. Naprawdę. Dobra, ja bym powiedział tak. Szybko, Juggernaut i ta muzyka w tle. I dziękujemy. Tu, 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 tu. No i dziękuję. Może. Dobra, ulepszmy. O.
O! Zobaczymy się wideo, czy coś ten? Szybciej. Czy jak robię tak, to jest szybciej? Nie, <laughs> po prostu. Ej, to dużo dało. No dobra, to tym miłym akcentem żegnam się z wami. Cześć, na razie.